No tutaj widać jesienne porządki się robi. Czas najwyższy porządki jesienne zrobić, prawda? Będzie, będzie tyle liści pochowanych. I do kompostownika, i do kompostownika, bo liście trzeba do kompostownika rzucać, a nie gdzie indziej. Jak widać, jesień przyszła. Mamy dzisiaj już dziewiętnastego października. I tak to jest. No tutaj plantacja nam się zrobiła. Sama rozrosła. Mięty, mięty. Jak to mówią, czuję miętę przez rumianek, tak? Czuję miętę przez rumianek. O, przejdźmy na ty. No to tak reklamuje się piwo. Tyskie, tyskie. No tutaj ładnie podsypałem, trochę wyrównałem już. Jeszcze będę równał ziemię, bo tu na... potem się lepiej kosi, trawa rośnie. No ale generalnie tutaj nowe gałęzie gruszka wypuściła, obcięta. No ściąłem tą gruszkę starą, posadziłem nową. Będzie teraz nowy sad, jak widać. Różyczki jeszcze kwitną. Jeszcze czas na różyczki jest. Tutaj nowa się rozwija. O, taka ładna żółta. Żółta różyczka. Tu jeszcze też pęki są, proszę bardzo. Tutaj dwoje. Także ciepło jeszcze jest. Mamy dzisiaj kilkanaście stopni, zaraz zobaczymy. Także generalnie jesień, złota polska jesień, można by powiedzieć. Mamy takową. Zaraz zobaczymy temperatura. O, jest temperatura. No, czternaście stopni. Jakby nie patrzeć, można, można. Spokojnie sobie w sweterku chodzę. Nie trzeba żadnych gorących kurtek mieć. Cóż tu dużo gadać. Powoli, powoli jesień rozwija swoje barwy. No bo jesień lubi kolorami liści różnych nas zachwycać. Tutaj jeszcze kwiatki są, proszę bardzo. Kiedyś dostałem na imieniny i są. I są. Oj, znowu wiatr zawiał naszą flagę. Tak to wygląda. Także jesień, no ja wolę wiosnę i lato, bo to zawsze cieplej. Na jesieni trochę chłodniej, po kościach łamie. No jak to mówią, S K S, taka choroba, nie? W pewnym wieku. Pozdrawiamy. Cześć sąsiad! Jak tam żyjecie? Maliny są jeszcze, czy nie ma?
Może zjadł już.
Ja tam nie, jak gdzie ja tam bym mógł jechać?
Bo z Pistowiczą, a tam nie ma.
Bo mnie tu nie było nawet.
Nie?
No stoi o jeszcze, do, na razie beton zalany, nie? No i musi miesiąc stwardnieć, żeby był.
A kotka mojego zabrał?
Nie, zginął gdzieś, nie pokazuje się. Ani jeden, ani drugi się nie pokazuje kot.
Ukradł do ktoś go.
Nie wiem, ktoś go wziął.
Taki ładny kotek i przedtem go nie było, jak ja byłam.
Nie no, jeszcze ostatnio był, zanim tutaj wyjechała sąsiadka.
Nie, nie było go, jak ja tu byłam jeszcze.
Aha. Nie no, to był jeszcze po czereśniach. Ja tam widziałem go. Ale przestał przychodzić, nie ma go. Ktoś kota zarąbał. Wziął sobie ładny kotek. A miała sąsiadka sobie wziąć. Trzeba było brać jak było. Także pozdrawiamy wszystkich i zapraszamy na jesienne roboty działkowe. Jesień, jesień też na działce, też trzeba coś porobić, posprzątać jak zawsze. Pozdrawiam wszystkich. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z działki.